Hejka wszyscy, luckyluke siedemdziesiąt siedem was w kolejnym odcinku wita. Dzisiaj gazeta Just Kick It, ostatnia w tym roku, jaka została wydana na październik za czternaście złotych. Mamy limitkę z Debreczynu z Meldinem Dreszkowiciem, jest, są naklejki FIFA trzysta pięćdziesiąt dwadzieścia cztery oraz karcioszki, więc zobaczymy, co tam to da. Złapcie kodzik przy okazji do tej limitki z Dreszkowiciem. A te naklejki z kartami też są. I co tu w gazecie mamy? Wspominka o kartach, futbol i rekordy są związane tutaj z Kazuyoshi Miura, Neuer, De Bruyne czy też Archie Thompson między innymi. Polsko musisz. Wielkie rozczarowanie się byłego selekcjonera. Najstrzelcy, czyli Ernest Paul, Deyna, Lato, Lubański, nasz lewy. Najlepiej zarabiający piłkarz na świecie. Benzema z Ronaldo, Kante z Neymarem, Mbappé, Messi, Mane, Jordan Henderson. Młodzi gniewni, co, w-, co wchodzą na scenę. Antonio Silva, Vitor Roque, Garnacho, Xavi Simons, Gift Orban, Arda Güler, Lamine Yamal. Młode strzelby. Iwo Kaczmarski, Buksa, Borysiuk, Marchwiński, Kownaś, Ko-, Mateusz Kowalski, Kuba Lewicki, Bartczak, Kacper Łazaj czy też Piotr Starzyński. Coś odnośnie Ter Stegena mamy też jakieś wieś, metryczkę jego na plakatach. Messi, Szymański, Mbappé, Ronaldo, Jude Bellingham, Gvardiol, tego Gündogan. Zagadki, zagadki. Metryka brazylijskiego Ronaldo, który obecnie ma czterdzieści siedem lat. O stadionie legendarnym Wembley. I co nieco o innych rzeczach.
Trudne, kolejne trudne słowa, czyli triplet i Padolino. To co widzowie młodzi stworzyli, piszcie w komentarzach, czy którąś z tych prac rozpoznajecie. Należy do was. O złotym bucie. Jest komiks też. I kolejne jedenastki czytelników. A na następne wydanie Just Kick Ita już musimy czekać do przyszłego roku, dziewiątego stycznia dopiero. Limitka z lewym i dwanaście kart, dwanaście dwie saszetki. A na pocztówkach Osimhen, Haaland, Odegaard, Szymański. No zobaczmy, co nam te saszetki dadzą. Jak wiadomo, są dwie karty z działu fansów, więc zobaczymy, co nam się trafi. Gustavo Gomez na kapitanie oraz Double Trouble Inter Çalhanoğlu Mkhitaryanem. No i do tego Coman, Dumfries, Rice i Mukiele. No i zobaczymy, co naklejki nam zaoferują. Na pewno postaram się starter packa zdobyć naklejkowego i może jeszcze jakieś saszetki dodatkowe do tego. Proszę bardzo. I mamy kod do naklejek, więc proszę, jeżeli chcecie, gdzie to łapcie. Z logo Villarreal. W takim ciemnym tle naklejki mamy. Mamy Schenka, Van der Voorta i Van Crombrugge'a. Mamy Sidibe i Galanopoulosa A E K. P S G Nuno Mendes, Lucas Hernandez. I trofeum FIFA Club World Cup Arabia Saudyjska rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Więc cóż, tak wygląda wszystko to, co w gazecie było, przynajmniej w moim przypadku. Oczywiście lajki zostawiamy, łapki i suby też klikamy, bo, bo chcemy ten kanał rozwijać dalej. Co i do zobaczyska następnym razem.